Żyjąc tu na ziemi, w swoim ciele, ze swoją osobistą historią, nie da się wyobrazić sobie innego siebie w tu i teraz, innej tożsamości, innej osobistej historii, odbywającej się na innej częstotliwości istnienia. Ale to, że wyobrazić się tego nie da, to nie znaczy, że nie można siebie tam doświadczyć, bo skoro wszystko odbywa się w tu i teraz, to jakie przeszkody miałyby stanąć mi na drodze doświadczania samego siebie? Na początku tej przygody, jak zwykle śnie, podróżuję nieświadomie po jakichś miastach, miasteczkach i nagle moją uwagę zwraca pewna kobieta niepasująca wcale do tej sennej przestrzeni. Miałem za nią podążać, a na mojej drodze zaczęły pojawiać się przeszkody wysokościowe. Nieraz z trudem je pokonywałem, ale w ten sposób wznosząc się coraz wyżej i wyżej, nieświadomie podnosiłem swoje wibracje. Celem tamtej kobiety było zabrać mnie do siebie, a nie można tego zrobić inaczej jak poprzez dopasowanie moich wibracji do wibracji miejsca docelowego. Światy to wibracje, a my jako świadomość mamy zdolność do zmian wibracji własnych, by dopasowywać się do innych poziomów rzeczywistości. Dotarłem do miejsca docelowego, leżałem w łóżku w pokoju i słyszałem głos dziecka, które mówi do swojej mamy w pokoju obok, że strasznie długo śpię, a ona odpowiedziała, że jest to w porządku. Podchodzę do łóżka z dzieckiem i kobietą, która mnie tu ściągnęła ze snu. Patrzę i myślę w swoim umyśle, że to na pewno nie jest moje dziecko, a to dziecko powiedziało taki tekst w taki sposób, że wiedziałem nagle, że jest to na pewno moje dziecko. Istniejemy w tu i teraz na wielu poziomach, częstotliwościach rzeczywistości. Mamy różne imiona i osobiste historie, rodziny i role, ale jest coś, co te wszystkie światy łączy. Jest to świadomość. Ona się rozciąga na te wszystkie życia, dając im samoświadomość i odrębność, ale jednocześnie jest informacyjnym łącznikiem między wszystkimi życiami, które choć wydawać się mogą odrębne, są w istocie jednym, ściśle ze sobą związanym organizmem.